Znaczy ja się zgadzam z tym, że pomiędzy portalami społecznościowymi a użytkownikami istnieje umowa, czyli jest regulamin, który powinien być jawny, łatwo dostępny i przede wszystkim decyzja o usunięciu konta powinna być uzasadniona i podlegać kontroli sądowej. My do dzisiaj nie wiemy na przykład, dlaczego zostało usunięte najpopularniejsze konto na polskim politycznym Facebooku, czyli konto Janusza Korwin-Mikke, które zniknęło nagle i też nikt nie potrafi powiedzieć tak naprawdę, dlaczego nie było żadnych podstaw ku temu. I ja jestem przeciwny ograniczaniu wolności słowa, dopóki mieści się to w granicach prawa, czyli dopóki ktoś nie wzywa do przemocą zmiany ustroju Polski, to powinien mieć prawo mówić i pisać, co mu się chce. I uważam, że akurat pod tym kątem państwo ma obowiązek zagwarantować, że będziemy mogli przed sądem dochodzić tego, żeby nasza wolność słowa nie była ograniczana przez kogokolwiek. Ja się zgadzam z tym, że to są prywatne firmy.
No tak, ale tu jest jeszcze jedno pytanie, bo pan powiedział o tym, że jeżeli nie wzywa przemocą do zmiany ustroju Polski, czy obalenia tego ustroju, czy jeszcze innych, powiedzmy, zbrodni stanu, ale teraz jest pytanie, czy to ma być prewencyjne, czy to ma być represyjne? To znaczy dopiero wtedy, jak wezwie, to to państwo może go ukarać, ale właśnie, czy państwo może go ukarać, czy serwis społecznościowy może go ukarać?
No, państwo jest tutaj od wymierzania kar za takie czyny, nie portal społecznościowy. Natomiast portal ewentualnie może wówczas dopiero pomyśleć o blokowaniu, które powinno podlegać sądowej kontroli, dlatego że dzisiaj te decyzje, które mają olbrzymi wpływ na życie polityczne i nie tylko, nie podlegają praktycznie żadnej kontroli. Konta mogą być zawieszone, usunięte. Ja tutaj odnośnie prezydenta Trumpa, no, na pewno są dużo gorsi ludzie wzywający do znacznie bardziej strasznych rzeczy i robiący znacznie bardziej straszne rzeczy, którzy mają konto na Twitterze. Tam sympatycy prezydenta Trumpa pokazywali dyktatorów, którzy mają cały czas konto i którym Twitter nie ogranicza wolności słowa. Także to jest bardzo niebezpieczne, jeżeli te korporacje rzeczywiście wezmą się za określanie, co jest słuszne, a co jest niesłuszne, a niestety no, i Twitter, i Facebook są bardzo mocno przechylone na lewo i najczęściej ofiarami ich praktyk padają politycy z prawej strony. Także to jest bardzo niebezpieczne i uważam, że to, co powinniśmy zrobić, to rzeczywiście zadbać o to, żeby była sądowa kontrola nad tym, co może portal społecznościowy zrobić, dlatego że w tej chwili zasięg informacji, które każdy z nas odbiera za pomocą Facebooka, Twittera, innych portali jest bardzo duży, bardzo wiele osób kieruje się w swoich wyborach politycznych tym, co przeczyta w portalach społecznościowych.
Marcina Sypniewskiego chciałbym poprosić o zabranie głosu, dlatego że Konfederacja właściwie chyba od początku mówi, że powinno być wszystko otwarte.
Konfederacja tak, przede wszystkim uważa, że nie powinno być zamknięcia gospodarki. Przede wszystkim te wszystkie przepisy, na podstawie których nie mogą działać restauracje, siłownie, ośrodki narciarskie są nielegalne, są bezprawne, są sprzeczne z konstytucją i to przedsiębiorcy działają zgodnie z prawem, a rząd działa nielegalnie. Te wszystkie kontrole sanepidu, kontrole policyjne to jest tylko strata czasu, marnowanie pieniędzy, bo sądy uchylają kary nakładane przez organy państwa. I Konfederacja popiera przedsiębiorców <clears throat> całym sercem, którzy chcą wreszcie wrócić do pracy, chcą normalnie żyć, normalnie pracować. I jako Kongres Polskiego Biznesu także prowadzimy akcję bezpłatnych porad prawnych i reprezentacji przedsiębiorców, którzy mają problem w związku z otwarciem ponownej działalności. Po prostu ten lockdown trwa już długo, nikt nie wie tak naprawdę, po co jest utrzymywany, nie ma żadnych analiz, czy rzeczywiście koronawirus jest groźniejszy w restauracji czy w szkole. I nikt tego nie potrafi zrozumieć. Rząd postępuje bezczelnie. My żyjemy w środku Europy w XXI wieku, a traktuje się ludzi z buta, każe im się siedzieć w domach, zakazuje się im pracować, nie oferując im nic w zamian. Przecież tak naprawdę wszystkie wyroki sądów, które do tej pory zapadły, podkreślają, że w tej sytuacji powinien być ogłoszony stan wyjątkowy i wówczas rzeczywiście byłaby podstawa do zamknięcia przedsiębiorstw, ale w zamian za to państwo musiałoby wypłacić odszkodowania, a państwo nic nie wypłaca, zakazuje działać i jeszcze straszy przedsiębiorców kontrolami i karami. Nie można tak postępować i dlatego popieramy wszystkie te firmy, wszystkie restauracje, siłownie, inne tego typu obiekty, które otwierają się, bo nie chcą już dłużej wegetować i czekać, aż po prostu skończą się im pieniądze i nie będą mieli z czego żyć, będą musieli zwolnić pracowników i będziemy mieli gigantyczny problem gospodarczy. Nakaz noszenia maseczek też był nielegalny, dopiero został zalegalizowany w grudniu. Poza tym tak naprawdę nikt nie ma żadnych badań świadczących o tym, że noszenie maseczek w czymkolwiek pomaga, zwłaszcza jeżeli widzimy dzisiaj, że wiele osób nosi tą samą maseczkę od marca, no przed czym ta maseczka chroni albo przed czym chroni kawałek koszuli zaciągnięty na nos. Niestety kierujemy się przy tych wytycznych, tutaj poseł Kałużny wspomniał o ekspertach, natomiast no, tutaj czasami ciężko jest zrozumieć te wszystkie regulacje i naprawdę uwierzyć, że jakikolwiek ekspert to podpowiedział. I jeżeli chodzi właśnie o zamykanie przedsiębiorstw, to jest to samo i ja tutaj się zgodzę z posłem Kurzawą, że ta pomoc tarczy to tak naprawdę dla części przedsiębiorców jest w ogóle nieosiągalna, dla części kończy się tylko na tych 5000 złotych, które dostają jednorazowo na pożyczkę, a koszty są ogromne. Jeżeli ktoś prowadzi restaurację, to przecież musi utrzymać wszystkie maszyny, musi płacić kredyty, leasingi na te wszystkie urządzenia wykorzystywane w działalności pracowników, bo bardzo ciężko jest znaleźć nowych pracowników.
Pracownicy.
Przecież to nie jest tak, że ktoś sobie zwolni pracowników i później jak otworzy, poszuka nowych.
Już dobiegamy do końca audycji.
Gdzie znajdzie dobrego kucharza, kelnera?
Konfederacja, wolność i niepodległość.